Marcin Najman z cygarem zwycięstwa.
Nikt mnie nie zapowiada tak jak ten człowiek. Nikt.
A zapowiadałby nawet Michael Buffer.
Michael Buffer był blisko, ale był blisko, ale to nie to.
Co mogę powiedzieć?
Wiesz, że on teraz odfrunie po takich słowach.
Nie, ja jestem bardzo ciężki, dlatego jestem dobrze osadzony na ziemi, także spokojnie. Nie no, kurczę.
Ale ten klimat High League'u, to ten opening, ta hala. Ja w takich okolicznościach jeszcze nie walczyłem, żeby ta hala tak chciała mojego zwycięstwa jak ja.
Marcin,
Ciekawe. Dobra, zostawiam to.
ale ty już od jakiegoś czasu, kiedyś rozmawialiśmy o tym, ty kupiłeś kibiców, ty masz tych kibiców za sobą, oni cię wspierają.
Nic nie płaciłem za kibiców, nic nie płaciłem za kibiców.
Ale kupiłeś swoją postawą, tym, że masz żart, dobry dystans, to naprawdę zyskałeś mega dużo fanów teraz.
Bardzo mi miło, no. Zrobili mi dzisiaj piękne przywitanie, pięknie się zachowali po werdykcie, wspierali mnie. Chciałem dla nich zaprezentować się jak najlepiej. Dla nich, dla samego siebie po tej ostatniej przykrej porażce. Przecież byłeś, widziałeś, że było mi naprawdę bardzo smutno i źle. To był lucky punch, natomiast Paweł to zrobił i wygrał.
No słuchaj, powiem ci tak, w tej walce też wyciągnął z ciebie to co najlepsze, bo trzyrundowy pojedynek, chyba nikt się tego nie spodziewał, bo myśleli, że szybciej się to skończy.
<laughs> Szybciej się mogło skończyć na moją korzyść, bo taki był plan, żeby go zasypać u góry i pójść po obalenie i to wyszło. Tylko że za nerwowo zrobiłem to wszystko, bo zamiast go ustabilizować i dopiero zadawać ciosy, chciałem od razu zadawać ciosy, wyśliznął się. No ale przez to mieliśmy ciekawszą walkę.
Słuchaj, jesteś zadowolony, że to na punkty, ale to ty wygrywasz, rewanżujesz się i macie 1-1 w starciu z Pawłem?
Jestem zadowolony, że po takiej walce, no, że tam tu obrony raczej nikt nie, tu obron raczej nikt nie stosował, <laughs> kurwa.
Nie, tu się przyjmowało więcej ciosów na ciało.
Tak.
Słuchaj, co teraz, bo słuchy chodzą, że czeka cię jakiś sparring na dniach. Pytanie, czy...
W poniedziałek Bombel, nim trzy koguty zapieją, orkiestra Denta na przywitanie Bombla. Chłopaki, pogadamy, dobra, bo będzie jeszcze okazja nie raz. Lecę, bo muszę do córeczki.
Dobra, no z tym nie będę dyskutował, gratuluję.